Któż z nas ich nie zna? Kogóż oni nie nawiedzili? Ale czy ktoś z nas zdołał od nich coś wycyganić? I to od tych ze zboru krakowskiego.
Co tam? Diabła.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy możemy porozmawiać o Bogu?
Nie, ja Boga nie znam. Nie chcę się włóczyć po sądach.
My nie jesteśmy z policji. Jesteśmy świadkami.
No przecież mówię, że nie będę żadnym świadkiem.
Świadkami Jehowy.
A, kocioki.
No.
Jak już, to kotki. Możemy wejść, przedstawić naszą ofertę?
Nie, mam swoją wiarę. Z ojca praojca, z dziada pradziada.
A jak załatwimy panu tonę węgla?
A? Zapraszam. Proszę uważać na psa.
Chyba niegroźny, nawet nie szczeka.
Ale może zarazić. Ma grypę żołądkową. Siadajcie.
A pan?
Przecież jemy z innej miski. Mam kwarantannę. Rozgośćcie się, czujcie się jak u siebie w domu. Częstujcie się. Wczorajszy wyrób.
W piśmie jest napisane, nie samą świnowiną żyje człowiek, tylko każdym produktem pochodzącym z Lidla.
<laughs> To ja jestem ateista. Kupuję w Biedronce. Ale psa mam chorego, muszę go dokarmiać.
Ale to marnotrawstwo.
Powiedz to lekarzom. Każą, to karmię.
Z psem pan był u lekarza?
Płacę składki, to wymagam.
Kot ma rację. Służba zdrowia schodzi na psy.
Przejdźmy do rzeczy.
No właśnie. Ten węgiel ma być dobry i nie lany.
Wszystko teraz jest lane.
Chciałam się przedstawić na początek.
Dobrze panią widzę.
Michalska Zdzisława ze Zboru Krakowskiego.
O, to jeszcze macie jakieś bojówki. Kogo popieracie? Wisłę czy Cracovię?
Krakowie!
Zanim podpiszemy umowę o świadczenie usług religijnych, chciałam pana ostrzec.
Przed czym?
Jak będzie pan tak tuczył tego psa, to w końcu panu zdechnie.
Już się bałem o swoje zdrowie.
Proszę się nie martwić, nie jesteśmy sektą. Do nas się można zapisać i wypisać w każdej chwili. Okres wypowiedzenia trwa standardowo 30 lat. Tylko uprzedzam. Kara grozi za złamanie umowy.
Trzeba się bać.
Nie, strach się wypisać.
Musi pan wiedzieć, że nasza religia sprzeciwia się transfuzji krwi.
Ale ketchup można jeść.
Można. A to co?
To kaszanka. Taka kiełbasa z ketchupem.
W piśmie jest też napisane: obywatelu, zapłać abonament radiowo-telewizyjny, a dziesięcinę oddaj na kościół.
W życiu. A na ulotce z Viagry jest napisane: bierz godzinę przed, a gdybym nie brał rano, to by wieczorem nic nie było.
Obowiązkiem naszych wyznawców są cotygodniowe spotkania w sali Królestw.
Gdzie? W jakim królestwie?
Tu w Krakowie.
<laughs> Jaworowicz miał rację. <laughs> Państwo w państwie.
Zasady ustala zarząd strażnicy.
To jeszcze strażacy są w to zamieszani.
Nasi są wszędzie. Nawet mamy paru w ZUS-ie, jakby renta była potrzebna.
A w gorzelni nie macie?
Był Palikot, ale się wypisał. Zostawił tylko kartkę na drzwiach.
A to kawał.
No, no, my nie przeklinamy.
A to... Czy co robicie, jak ktoś was wkurzy?
Wkładamy do worka i wrzucamy do wody. <laughs> Żartuję. Kulka w łeb i do lasu. Znowu żartuję. <laughs> Tak naprawdę to pozywamy go do sądu.
O.
Jesteśmy normalną, wielką rodziną, która o siebie dba. To jak? Wszystko jasne?
Chcę wiedzieć tylko jedno.
Proszę pytać.
Pawlak się do was zapisał?
Tak.
Wiedziałem. Dobra, zgadzam się. Ale chcę 2 tony węgla wysokokalorycznego.
Zgoda.
Dajesz.
Proszę zacząć podpisywać. Trochę tego jest. Chwila. To zawiadomienie do kurii o zmianie operatora.
Chwila, ręce mam tłuste.
To zgoda na członkostwo w Fundacji Lucyfer.
Czym ona się zajmuje?
Przeważnie honorowymi dawcami organów. Proszę podpisać, od tego się nie umiera. Proszę. Co tu pisze?
Co tu pisze drobnym druczkiem?
A czy to ważne? Nie jesteśmy parabankiem.
Proszę, to pana karta klubowa uprawnia do zniżek w wielu punktach usługowych.
Jakich?
Aleksis, Czarny Koń, Różowa Landrynka.
O, to nie będę żonie pokazywał.
Mamy też program poleceń. Za każdego poleconego, który podpisze z nami umowę, dostaje pan 100 zł. Może nakłoni pan żonę?
<laughs> Spóźniliście się. Już się zapisała do Azonu.
To sąsiadów. Zima idzie.
Sąsiad mi nawet nawozówki nie chce poręczyć.
Mamy też ścieżkę kariery.
Już pewnie w stylu piramidy finansowej.
Coś w stylu Ambergold.
I jeszcze musi się pan ochrzcić.
Co? Jak ksiądz mnie chrzcił, to nie miał uprawnień.
Nie. W piśmie jest napisane: Jan Chrzciciel topił ludzi w Jordanie.
To co? Mam jechać do Izraela?
Nie, mamy taki basenik z podgrzewaną wodą. O proszę, to jest ostatnia zgoda.
Co to jest kopytko?
Kropitko to nasz guru. To jest zgoda na przekazanie swojego majątku po śmierci.
W życiu!
Nie, po życiu.
Mam swoje dzieci. Dwójkę!
Nieważne.
To jest cios, a to cierpienie.
Wszyscy to podpisują, to jest wymagane.
Mam to gdzieś. Wolę marznąć zimą. Taki głupi to nie jestem. Wynocha z mojego domu albo psem poszluję.
Tym z gryfą?
Azor!
Wychodzimy, ale robi pan błąd. Wysługiwać się chorym psem. Powinien wypoczywać.
I co? Jeszcze może mam mu podać Grypex?
To jakieś szaleństwo.
To jest Polska. W Konstytucji jest napisane: jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie.
Chodźmy, to maniak.
Ja bym was zbliżył do Boga. Patrz. Tacy uczeni w piśmie, a bliźniego za życia by ukrzyżowali.